Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor i witam was w kolejnym odcinku z gry Detroit Become Human. I wracamy do Connora i Hanka.
O, mam wrażenie, że mi ktoś ryje wiertarką w czaszce. Pewien jesteś, że to tu?
To adres z raportu.
Okej. No dobra. No to chodźmy.
Let's go.
Matka.
Ale ogólnie myślałem, że teraz będzie rozdział Karą, ale wychodzi na to, że teraz na razie historia Kary jest wstrzymana. Podążaj za Hankiem. Spoko, spoko.
Najseksowniejsze androidy w mieście. Ja już wiem, czemu ci tak zależało. O, masz.
Okej. No i co my tu możemy... Okej, to chyba nam nic nie da. Okej, czyli ogólnie trafiliśmy do klubu nocnego.
Chyba nie odbierzecie mi licencji, prawda? Nie miałem z tym nic wspólnego.
Śledztwo jest cały czas w toku.
Z androidami w ogóle.
Nie mogę nic panu w tej chwili powiedzieć.
Siemka. O Jezu, gdzie my wlazliśmy? A, chyba tam gdzie.
Porucznik Anderson i jego przydupas. Nie macie kurwa co robić?
Przydzielono nas do wszystkich spraw z udziałem androidów.
No co ty? Marnujecie tylko czas. To jakiś zbok, który <laughs> trochę przedobrzył z zabawą. <laughs>
Rzucimy okiem tak czy siak, jeśli można.
Dobra, spadamy. Zaczyna tu walić gorzałą.
Dobranoc, poruczniku.
Okej. No to... No, nie powiem, ciekawe miejsce zbrodni. <laughs> Zbadaj. Diagnozuj, analizuj, wstań. No to diagnozuj może najpierw. Diagnoza w toku. Krytycznie uszkodzony, krytycznie, aha, biokomponent i coś tam innego. Analizuj.
O, ej, ej, ej!
<laughs>
Honor, ale z ciebie oblech. Zaraz się spawiuję.
Ale to już nie pierwszy raz, kiedy on to robi. Rozwiązanie Connora na sprawdzanie krwi to jest lizanie jej za każdym razem. I w sumie za każdym razem się dowiaduje o niej tego samego, więc w sumie nie ogarniam, po co on to robi. Zbadaj ofiarę. Siemka.
Zawał serca. A, ale zaraz. Brak oznak incydentu kardiologicznego, przyczyną zgonu nie był zawał serca. Okej. Nie żyje. No, niezwykłe. Godzina zgonu 18:24. A jaka jest teraz? Bo nie patrzyłem. Jaka godzina. W sumie w ogóle na tę godzinę nie patrzę za bardzo nigdy, która jest na początku rozdziału, jak się odpala. Ale no i co mogę mu jeszcze machnąć? Rękę? Tu, tu. O, tu, szyja. Silne posiniaczenia. Ślady duszenia. Okej, czyli umarł od uduszenia. Ofiara została uduszona, no. Okej, czyli ta androidka, <laughs> czy jakkolwiek,
Nie umarł na atak serca. Został uduszony.
udusiła go.
Tak, widziałem ślady na szyi. Ale to niczego nie dowodzi. Może lubił na ostro.
<laughs>
Czegoś nam tu brakuje.
Ale to raczej chyba android domyślnie by...
Sprawdzisz pamięć androidki?
Tak androidki powiedział, dobra, czyli dobrze odmieniłem.
Może się czegoś dowiemy.
Mogę spróbować.
Czyli właśnie się raczej myślę, że jeżeli chodzi o takie rzeczy, to android raczej...
Prawka, nazwisko, Michael Graham.
Jezu, weź się, nie odzywaj teraz do mnie, jak próbuję mówić.
W portfelu karta, trochę gotówki.
Mi się wydaje, że androidy raczej na to nawet właśnie takie androidy, w ogóle znaczy androidy powinny mieć jakąś taką blokadę, że raczej by nie udusiły osoby, więc zdecydowanie coś się z nią stało.
Zdjęcie żony, dwóch córek. Dobrze, że nie ja.
Wymagane ponowne uruchomienie. Okej.
Żeby dostać się do pamięci androidki, trzeba ją reaktywować.
Dasz radę?
Jest poważnie uszkodzona.
Okej.
Jeśli mi się uda, to na minutę, a nawet krócej. Mam nadzieję, że się czegoś od niej dowiemy.
Fajnie się otwiera te androidy. Podłącz ponownie. Aha, czyli po prostu jej się rureczka odłączyła. No, dobre uszkodzenie. Siema. Wyjaśnij prosto z mostu. Uspokój, dobra.
Uspokój się.
Mamy nim mało czasu, ale uspokojmy ją, bo ona nam nic nie powie.
Wszystko jest w porządku. Chcemy wiedzieć, co tu zaszło.
Czy on nie żyje?
Fakty?
Powiedz, co się stało.
Zaczął mnie uderzać. Raz za razem.
Ty go zabiłaś?
Nie. Nie, nie zabiłam go.
Sam?
Byliście tu sami? Czy może był ktoś jeszcze?
Okej.
Chciał się zabawić z dwiema. Tak mówił, była jeszcze druga.
Aha.
Jaki był model tej androidki?
Jaki model?
Wyglądała jak ty?
Okej, czyli ogólnie...
Była tu druga androidka.
Tak.
Minęła ponad godzina, na pewno dawno się zmyła.
Nie. Nie mogła wyjść niepostrzeżenie w takim stroju. Może nadal tu być.
Dasz radę znaleźć defekta wśród androidów w tym klubie?
Oczywiście.
Defektów nie da się łatwo wykryć.
Jak to nie?
Cholera, musi być jakiś sposób.
Znaczy w ogóle jak tak sobie...
Może naoczny świadek, ktoś, kto widział, jak wychodzi z pokoju. Pójdę pogadać z menadżerem, może on coś widział.
No spoko, spoko.
Daj znać, jak się czegoś dowiesz.
Ale w ogóle takim wspólnym elementem tych wszystkich morderstw, jak mamy z tymi, morderstw, no jakiś tam w ogóle incydentami z tymi defektami, to my zawsze
Znałeś ofiarę?
Może był tu dwa czy trzy razy.
znajdujemy
Ci faceci nie są specjalnie gadatliwi. Przychodzą, robią swoje i wracają do siebie.
ach, jak oni gadają, to nie chcę się powiedzieć.
Były wcześniej problemy z androidami?
Znajdujemy te... Okazuje się, że android, który jest sprawcą jakiegoś morderstwa, znajduje się dalej w tym samym budynku, co było morderstwo. Tak za każdym razem na razie było. Ale tak ogólnie wychodzi na to, że ta androidka najprawdopodobniej została zabita przez tego faceta właśnie.
Zapewne nie macie tu żadnych kamer monitoringu, co?
A właśnie możliwe, że druga androidka, która tam była, z powodu tego, że właśnie z tych emocji jakby, no, i stała się tym defektem, to najprawdopodobniej zabiła go za to, że właśnie on zabił jej koleżankę, nie?
Wie pan, dlatego właśnie ludzie cenią ten klub. Dyskrecja. Przychodzą i odchodzą bez śladu.
Biznes kwitnie, co?
Tak mi się wydaje, że to będzie w ten sposób. Co mamy? Jak mamy znaleźć tego androida? Co to było? Znajdź świadków wśród androidów. No tak, a tylko że my możemy z częścią pogadać.
Skończył się na wszystko. Nie zarażają chorobami.
No to w sumie dobrze, bo tu ich jest dużo.
No i
Ej, nie, gdzie to było? A tam, dalej.
nikomu nie powiedzą. Dlaczego? By nie zaszaleć.
Te. Im więcej dowiaduję się o ludziach, tym bardziej kocham psa.
Dobra, siemka.
Brak linii papilarnych. Spróbuj ponownie.
Aha, potrzeba pomoc. Okej, czyli androidy sobie nie mogą wynająć androida. <laughs>
Menadżer klubu jest jak wrzód na dupie. Stary truł mi przez
Panie poruczniku, podejdzie pan?
Znalazłeś coś?
Możliwe.
No ja tam nie wiem, po prostu podszedłem do jedynej możliwej interakcji, jaka jest, więc...
Wynajmie pan tę Tracy?
Connor, kurwa, mamy ważniejsze rzeczy na głowie.
Proszę, poruczniku. Niech mi pan zaufa.
O Boże.
Witaj. 30 minut kosztuje $29. Proszę potwierdzić
Czyli on będzie musi nam zapłacić za nią, żebyśmy mogli ją przesłuchać.
Będę się z tego tłumaczył w księgowości.
Zakup dokonany. Klub Eden życzy wielu przyjemnych wrażeń.
Proszę bardzo.
Miło cię poznać. Chodź za mną. Pokażę ci pokój.
Okej, co teraz?
No to teraz ją chyba przesłuchamy. Sąduj, co? Aha, czyli macanko za dłoń.
Ja cię sunę, Connor. Co ty robisz?
Wow. Aha, czyli my przeglądamy jej wspomnienia dzięki temu. Host feed playback enable, okej. To ten gość jest podejrzany. O tak, bo tu wychodziła, to jest z tego pokoju, co to morderstwo było, mam rozumieć? Niebieskowłosa Tracy szła w kierunku wejścia. Okej, czyli to jest nasza morderczyni. Mam rozumieć. A ten gościu to jakiś random. Okej, czyli wiemy, że nasza
Widziała coś.
O czym ty mówisz?
podejrzana...
Co z tego?
Defekt wyszedł z pokoju.
Jezu, coś mi się...
Niebieskowłosa Tracy. Klub czyści pamięć wszystkich androidów co 2 godziny. Zostało kilka minut na znalezienie świadka.
Okej. Dobra, jesteśmy po małym cięciu. Ale mamy mało czasu. Ostatnia pozycja. Okej, czyli wiemy, że tu była.
Co ja mam jej powiedzieć?
Rozmyśliłem się!
Skarbie, rozmyśl.
<laughs> Skarbie, rozmyśliłem się.
Spróbujmy z tym.
Obym nie żałował.
Okej, czyli mamy mało czasu i musimy znaleźć tą niebieskowłosą Tracy. Jezus, ta semacha. Kiedy jest ten moment, co widzi? A w ogóle teraz mam rozumieć, że czas nie leci, mam nadzieję. Tu mamy. Androidka wróciła do klubu. Okej, czyli ona zmierzała w stronę wejścia, ale wróciła ostatecznie.
Widział tę niebieską Tracy. Wiem, którędy poszła.
To na co czekasz?
No nic nie czekam, człowieku. Tu w lewo, mam rozumieć?
Wszędzie są androidy. Skąd będziesz wiedział, który widział niebieskowłosą Tracy?
Ale tu nie możemy nikogo potentegować.
Wiem, w którą stronę poszła. Muszę tylko znaleźć androida, który ją widział.
Ta może ta mogła widzieć. Albo jednak może nie. Bo tak się patrzy, że poza polem widzenia. A, najgorzej. Bo się musiała patrzeć, kurde, źle.
Android nic nie widział. Gdzieś się musiałem pomylić.
No to ta musi widzieć. Musiała. A to nie jest ta, co już ją patrzyliśmy. Nie, to nie jest ta.
No nie gadajcie mi, że poza polem wszystkich tych frajerów to musi być...
Android nic nie widział. Gdzieś się musiałem pomylić.
To tam musiała widzieć.
To chyba najdroższe dochodzenie w całej mojej karierze.
W sumie. <laughs> No w sumie to, że ja klikam po kolei te androidy, nawet tak za bardzo trochę nie myśląc, to w sumie myślę, że trochę obciążymy ten budżet Henka. No tylko, że właśnie tak a propos tego, to ja się domyśliłem, że ona tu weszła już, a gra ode mnie wymagała jeszcze i tak przesłuchanie innych. Ten się patrzy w inną stronę. Który? Ja rozumiem, że ona szła w tę stronę, tak mi się wydaje. To ja obstawiam, że któryś z nich widział. Jezu, czy wy musicie jakoś patrzeć tak, że nic nie widzicie?
Nie. Znów straciłem ślady.
No to ten, może ten znowu na środku, bo...
Widziałem tyle szmalcu i nie bawiłem się nawet minuty.
<laughs> Jak na razie to wszyscy ci na róże tańczący tylko widzieli, więc... Może... No nie. Ja przegram w tę giereczkę komputerową.
Android
Ile czasu? Minuta. Teraz pomyślmy jednak może trochę. Skąd weszliśmy? Stamtąd weszliśmy. I ona szła tu.
nic nie widział. Gdzieś się musiałem pomylić.
To ci mogli widzieć.
To chyba najdroższe dochodzenie w całej mojej karierze zawodowej.
W ogóle tak źle mi idzie, że oni się powtarzają. To chyba nie jest dobry znak. Tak, ale ten widział. No, niezwykłe, że ona tam, że poszła do jedynych możliwych drzwi. Naprawdę to jest bardzo niespodziewane, giereczko. I ona szła w tę stronę. To obstawiam, że ten widział. Weź mi powiedz, że nie patrzyłeś się. Co? Ten w ogóle nie... Tylko tu nie było w tym czasie. Za frajer. Useless.
Niebieskowłosa Tracy tędy nie szła.
O Jesus, a ty widziałaś? No, ty widziałaś. I do tego pokoju. Schowała się w pokoju. Okej, czyli już mamy ją znalezioną. Jest w tym pokoju, który jest teoretycznie dostępny. No, to powinniśmy już ją mieć. To co? Nie, to nie ten pokój, chwila. Albo ona wyszła z tego... Jezus, czy ty nie mogłaś się bardziej nachodzić?
A nie, bo to był ten, co już go mizialiśmy. Nie, najgorzej.
Android nic nie widział.
No wiem, że nic nie widział. Wyszła tu. Ten sprzątający mógł widzieć.
Gdzieś się musiała pomylić.
No kuźwa, zaraz nie zdążę. A myślałem, że już ją znajdziemy, a skomplikowali mi sprawę. Tylko powiedz mi, że ty patrzyłeś gdziekolwiek indziej niż... No, brawo. Uciekła drzwiami dla personelu. No.
Wiem, gdzie poszła. Za mną!
Kurwa mać, co tu się w ogóle dzieje?
Nie mam pojęcia. Ja w ogóle tak chaotycznie to klikałem w te androidy, że masakra.
Czekaj. Ja się tym zajmę.
Okej. Aha, wyważanko. Spoko. Czy nawet nie wyważanko, tylko po prostu nie, otwieramy i po prostu wchodzimy. Tak, bo androidy broni nie mogą mieć, co nie? Tak chyba coś było wcześniej. Przeszukaj magazyn. Okej, ale teraz ten czas już się skończył, tak, bo wtedy ten czas był tylko po to, bo oni by wyczyścili pamięć tym androidom. Dobra, mam nadzieję, że ją znajdziemy, bo...
Kurwa, za późno.
Jakie za późno, spokojnie, znajdziemy ją. Niebieskowłosą typiarkę szukamy, a to nie jesteś ty? Chyba nie. Ale właśnie nie chcę tego spierdzielić, bo już tego poprzedniego... Tak, mamy ją. Poprzednie... O nie, to ty. Jezu. Poprzedniego zgubiliśmy, bo chcieliśmy Hanka uratować.
Ani kroku!
A nie ty? Jezus, która to? Jakie plot twist? A oni w ogóle... Ich więc... Oni... Więc... One wszystkie jakieś takie zdefektowane się zrobiły. O Jesus. Okej. Okay. Szybko ten QT przechodzi. Ja się dziwię, że jeszcze niczego nie spierdzieliłem. Oj, Henka atakuje. Przewróć. Oj, chyba nie pomogło. Jezu, ale ona ma dzikie ruchy. Rzuć, kopnij. Rzuć! Jezu. O. To nie wygląda, jakby szło jakoś mega dobrze, tak szczerze.
Co się temu Connorowi stało? Aha, one się tak lowciają, mam rozumieć.
Szybko!
Że razem uciekają.
Uciekają nam!
A to dlatego mogły zabić też tego typa. W sensie mógł... A ten model drugi to nie jest ten sam model, co umarła ona? Ta, co była w tamtym pokoju? Czy nie jestem pewien? Jezus, więcej... Nie! Kliknąłem trójkąt i kwadrat jednocześnie. Nie ten przycisk, najgorzej. Pomyliły mi się. Oj. Strzel oszczędź. Ja wolałbym oszczędzić. Ale to... Kurde. Nie wiem, czy to jest dobry Ja chyba to spierdzieliłem. A nie jest ta druga, dobra.
Kiedy on zmaltretował Tracy, wiedziałam, co będzie.
No wszystkie są Tracy, mam rozumieć? Okej.
Tak bardzo się bałam.
Tak, no jest tak jak myślałem.
Błagałam, żeby przestał, ale nie słuchał. Zacisnęłam mu ręce wokół szyi i trzymałam, aż przestał się ruszać.
No czyli dobrze pomyślałem.
Wcale nie chciałam go zabić. Chciałam po prostu przeżyć.
Tak, że ona się przestraszyła.
Wrócić do ukochanej.
Tak, czyli okej. Czyli jest tak jak myślałem, że tamta widziała jak ten gościu zabił tamtą. Tak w ogóle świetne opisy mam. Zabił tą jedną Tracy, która tam jest. Przez to się przestraszyła i ona nie chciała zginąć dlatego, że ma ukochaną swoją androidkę.
Chciałam jeszcze raz znaleźć się w jej ramionach i zapomnieć o ludziach, smrodzie ich potu i okropnych słowach.
I nie chciała umierać.
Chodź, idziemy.
Idziemy. Okej, czyli pozwalamy im uciec. Czyli ogólnie te oszczędź to całkowicie. A Hank też nic nie zrobił. Teraz. A to mu się spodobało.
Może to i lepiej.
Okej. Okej, czyli ona ogólnie to wszystko zrobiła z miłości i Hankowi to nie przeszkadza, że nie złapaliśmy androida. Ja czuję, że tutaj Hank zaczyna odczuwać sympatię do androidów. Zwłaszcza jeżeli przejawiają jak właśnie takie ludzkie emocje. Okej. Więc ogólnie Hank lubi nas bardziej. I wypuściliśmy androidy. Znaczy defekty, no. Ale w sumie jestem zadowolony ostatecznie z tego, że pozwoliliśmy im uciec. Ogólnie ja bym chciał, żeby Connor też stał się defektem, tak jak właśnie Marcus i Kara, bo jestem w sumie tak trochę za tym, że właśnie jednak te androidy się tak zbuntowały, albo w ogóle, żeby nie zostały zabijane, nie? Więc no. Ale dobrze, no to ja wam dziękuję za oglądanie. Słyszymy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się i cześć.